Siemano, siemano, z tej strony Omen, witam was w drugim odcinku modyfikacji Garry's Mod. Dzisiaj mam do wam do pokazania kilka broni. Są to przede wszystkim dwie dosyć ciekawe bronie z Counter-Strike Global Offensive oraz kilka innych takich dosyć ciekawych. No, także zaczynam od C S A. Mamy tutaj broń chyba znaną przez każdego, to jest A K czterdzieści siedem ze skinem Redline. Czerwona linia, jak widać, taki karbonowy z właśnie czerwonymi liniami. Można przybliżać prawym przyciskiem myszy tutaj do oka, że tak powiem. Oraz można biegać, no. Jak, jeśli biegniemy, tak się po prostu robi z tą bronią. Mm, bardzo podobnie jak w Battlefieldzie na przykład to wszystko działa w tej broni. Yy, następną bronią z C S A to jest M cztery A cztery ze skinem Asiimov. Yy, też myślę, że jak ktoś gra w C S A, to bardzo dobrze zna ten skin, tak samo jak tą broń. I działa to na tej samej zasadzie, przybliżenie prawym, trochę inne tym razem myślę, że dosyć mm, ciekawsze po prostu jest, ponieważ y, widzimy tutaj wyraźny celownik, który y, choć wygląda, jakby działał bardzo dobrze, to tak nie jest, ponieważ celuje troszkę niżej. No na bliższą odległość to może działa, ale na dalszą to już jest trochę z tym gorzej, ale no raczej w, ten, w Garry's Modzie nie jest takie istotne y, celność aż tak bardzo. To było na tyle broni z C S A, takie dwie. Działają na tej samej zasadzie, bardzo dobre są bronie. Następną broń, którą pokażę dzisiaj, to jest miecz świetlny. I tutaj już na początku trochę inaczej, ponieważ jesteśmy tutaj, mamy kamerę z trzeciej osoby, dla odmiany. Widzimy tutaj nasz, naszą postać trzymającą miecz świetlny. Ja mam taką postać, jak ktoś ma inną, to będzie widział swoją. No też mam taki, że, mamy także pasek, który pokazuje nam tutaj procent jakby naładowania i prawym my-, przyciskiem myszy jakby odlatujemy do góry i moc nam się traci, ale po jakimś czasie mm, nie robienia niczego tutaj wraca z powrotem pasek i można sobie skakać. Bardzo mocny miecz, można to zobaczyć na multiplayer, kiedy możemy nawet zabić przeciwnika na jeden cios, co czasem się także udaje, więc bardzo dobra broń. I k-, ostatnia broń dzisiaj to jest yy, Nyan Gun, Nyan Gun. Yy, po prostu wygląda to jak zwykły S M G, jak widać, niczym się nie różni, ale jak słyszycie w tle muzyczkę z Nyana, to już wiadomo, o co chodzi. Lewym przyciskiem myszy zaczynamy zabawę, proszę bardzo. No właśnie tak to wygląda, strzelamy takimi Nyanami, za którym jest tęcza. Może tego nie było widać, ale tutaj widać yy, właśnie te Nyany z tego lecą, koty takie. Każdy zna. Muzyczka leci z Nyana, śmieszna broń, ba-, bardzo ciekawa i także bardzo mocna, ponieważ bardzo szybko lecą te strzały oraz mm, nie tracimy amunicji. Nie ma tu w ogóle amunicji. Też nie zostaje, nie zostawia śladów. Mm, dziur nie zostawia ta broń. No, także to było na tyle.
Z pokazu teraz idziemy do zainstalowania tych właśnie broni. Kiedy jesteśmy w menu głównym, wchodzimy w zakładkę dodatki, następnie bronie i szukamy tutaj właśnie broni. Zaraz podam nazwy. O, powinny być albo popularne, albo w najwyżej oceniane. Tu już widzimy A K Redline. Na następnej stronie pewnie będą następne, ale najlepiej wejść sobie na Steam, już tego nie będę pokazywał, bo to nie jest takie hop siup. Po prostu na menadżerze Steam wchodzimy w warsztat, wybieramy grę Garry's Mod i wpisujemy nazwę M cztery A cztery Asiimov lub A K czterdzieści siedem Redline. I te dwie bronie pozostałe to jest Star Wars Lightsabers oraz Nyan Gun. Nyan Gun to jest właśnie ta broń. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze trochę więcej modów, ale wszystkie są do pokazania, tylko po prostu po kolei, po kolei, żeby nie było wielkiego zamętu na początku. Po kolei będziemy pokazywać następnie pojazdy, także na wszystko starczy miejsca, czasu w następnych odcinkach. Także to było na tyle. Bardzo polecam te bronie, fajne są, szczególnie niektóre z nich także są bardzo zabawne. Także to było na tyle. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia, cześć.